Hej! Witajcie na kanale Sypnia Planuje. Moi drodzy, ponad trzy miesiące bez filmiku to zdecydowanie za długo, więc nadrabiam i mówię Wam, jak zakończył się dla mnie dwa tysiące dwudziesty drugi rok, co się wydarzyło na początku tego roku, bo to chyba jest najważniejsze, dlaczego tak właściwie nie nagrywałam przez tak długi czas. Także zapraszam do oglądania. Pierwszy rok życia w Polsce minął nam bez większych ekscesów, poza całą akcją przeprowadzki, rozpoczęcia pracy, żłobkiem, przedszkolem i tak dalej. To naprawdę ja uważam chyba, że tamten rok to po prostu przespałam. Było tak dużo wszystkiego i pracy, i takie <laughs> krótkie weekendy, że niewiele rzeczy pamiętam z tamtego <laughs> okresu czasu. Ale już później, jak już minęło lato, wybraliśmy sobie domek, ten, w którym jesteśmy, jestem teraz. Bardzo szybko poszło nam kupno. Niestety tuż po podpisaniu aktu notarialnego oboje z mężem musieliśmy poszukać sobie nowej pracy. I ja ogólnie bardzo załamana sytuacją, która się wydarzyła, nie mogłam się pozbierać. Mój mąż usiadł i przez parę tygodni po prostu znalazł nową, lepszą pracę, z czego był bardzo, bardzo dumny. Ja, nie mogąc się przełamać do rynku polskiego, postanowiłam, że przez grudzień poświęcę swój czas i energię na filmiki na YouTubie. Stąd też pojawiły się filmiki o pudełku grudniowym, który przez kilkanaście dni był codziennie publikowany. Uważam, że to było bardzo fajne doświadczenie. Moje dzieci były przeszczęśliwe i codziennie rano wybiegały właśnie, patrząc, co jest w tym pudełku. Właściwie nie co rano, wieczorem, słuchajcie, bo po żłobku i ten, a tylko w weekendy mnie <laughs> rano otwierali. Także to naprawdę było bardzo fajna zabawa. Niestety urwało nam się to, bo przedłużyliśmy sobie weekend u dziadków. Dzieci też troszeczkę się rozchorowały, więc um, były filmiki, w których nie było co nagrać. I tego nie ukrywam. Um, dzieci do dwudziestego czwartego grudnia dostawały te prezenty i to pudełko, ale niestety filmiki się już nie pojawiały. Zresztą ja też straciłam troszeczkę nadzieję, bo e, myślałam, że to troszeczkę poruszy YouTube i, i zdobędę troszeczkę więcej widowni, ale tak nie było. Dlatego też, słuchajcie, od stycznia e, usiadłam po nowym roku i zaczęłam już tak e, naprawdę skleciłam swoje C V i e, rozesłałam gdzie tylko mogłam e, Też w sumie jakbyście chcieli, to nagram Wam filmik, jak znaleźć pracę w Polsce, bo myślę, że oboje z mężem mamy dobre doświadczenie już teraz przez te ostatnie parę miesięcy, zwłaszcza że mój mąż zmienia pracę po raz drugi. Po czterech miesiącach wchodzi w kolejną pracę i to też jest dodatkowe doświadczenie, które nas dotknęło, więc bardzo fajnie, że, że takie rzeczy też się zdarzają, bo to ktoś się z nim skontaktował właśnie przez LinkedIn, na którym my szukaliśmy pracy głównie. Ale to już poza tym, słuchajcie, no i zajęło mi to chyba, nie wiem, no z dwa tygodnie, naprawdę miałam wielkie szczęście. Odezwała się do mnie firma, która zaproponowała mi pracę i tak już jestem kolejny miesiąc bardzo szczęśliwa w, na nowym <laughs> stanowisku. Dlatego też, słuchajcie, tych filmików nie było i do tego właśnie zmierzam, że przez grudzień było, było dużo filmików, później w styczniu zajęłam się szukaniem pracy, jak już znalazłam pracę, to wiedziałam, że muszę ogarnąć dom, wszystko przygotować, tak żebym była gotowa znowu wejść w czterdziestogodzinny tryb pracy w tygodniu, żebym nie zaniedbała dzieci, bo fajnie dużo czasu mogłam sobie z nimi spędzić, kiedy nie pracowałam. No i już od lutego po prostu weszłam szybciutko w nową pracę, także kolejny miesiąc za mną. I jak na razie, słuchajcie, radzimy sobie oboje z mężem <laughs> całkiem, całkiem fajnie. Ludzie w pracy są naprawdę przemili i bardzo pomocni, także to jest, to jest duży plus. No i słuchajcie, to tyle, jeżeli chciałam powiedzieć na wstępie. Nie wiem, co chcielibyście ode mnie usłyszeć. Może coś troszeczkę więcej na temat powrotu, na temat jak mi się żyje w Polsce, więc może tak pokrótce tylko powiem Wam, że to już jest półtora roku. Dobre, mi ciągle brakuje słów w języku polskim, żeby się tak wysłowić. Często w pracy właśnie jest tak, że coś próbuję powiedzieć i nie mam po prostu słów innych niż tylko angielskie <laughs> odpowiedniki. Jeżeli chodzi o dzieci w żłobku i w przedszkolu, to jak najbardziej wszystko jest super. Wiadomo, że bywają tam jakieś... Zawsze, zawsze są jakieś, jakieś, słuchajcie, niedociągnięcia przez nauczycieli, czy przez nas, czy przez dziecko. Ostatnio mieliśmy właśnie sytuację, gdzie Ada się po prostu wynosił ze żłobka, z przedszkola jakieś tam skarby, nie wiem, diamenciki, takie zabawki, wiecie, kryształki i w ogóle. E, Już, już podejrzewaliśmy z panią, że to będzie dziecięca kleptomania, w ogóle cała akcja e, rozmowy i tłumaczenia i próbowania znalezienia jakichś konsekwencji. Także po prostu masakra, pełne, pełne skupienie. Jeżeli chodzi o dom, No to wiadomo, kupiliśmy dom po kimś i zostawiliśmy sobie jakąś, jakiś, jakiś kapitał na to, żeby pokryć mankamenty, które się pewnie pojawią. Okazało się, że tych mankamentów było dużo, dużo więcej i wchodzą one w dziesiątki tysięcy. Ale teraz takie są ceny, słuchajcie, i, i tak to wygląda, więc musieliśmy dobrać kredyt na to, żeby wykończyć ogród, żeby zrobić kostkę, no bo dzieci praktycznie nie mają jak się bawić, pomimo tego, że jest ogródek, to właściwie bardziej takie błotowisko dla świnek niż, <laughs> niż dla dzieciaków. Um, także tak to wygląda. Domek ogólnie jest wszystko super, sąsiedztwo przecudowne, byliśmy już, otworzyliśmy już sezon, byliśmy na ognisku, sami zrobiliśmy ognisko, także naprawdę tutaj jest nam przecudownie wśród, wśród tych ludzi. Domek też jest piękny, przestronny i fajnie nam się tutaj mieszka. Mamy gdzie wyjść na spacer, mamy blisko stację benzynową, co dla nas jest ważne, bo oboje z mężem bardzo daleko dojeżdżamy, więc stacja pod domem jest po prostu fenomenalna. Jest sklepik na wsi, jeden, drugi, chyba trzeci, które są otwarte w niedzielę, co jest po prostu przepiękne, bo to są sklepiki po prostu właścicieli. Także to nam bardzo też ułatwia życie i chyba w tym momencie nie mogłabym sobie wymarzyć lepszego miejsca, żeby, żeby zamieszkać i znaleźć się z dziećmi. Rodzina bardzo często nas odwiedza, pomimo tego, że to jest jakieś dwie, no powiedzmy średnio dwie godzinki drogi do dziadków, to jak dzieci się rozchorowały, Asia miała po raz drugi ospę, to i tak przyjechali i zajęli się nią. Tak samo my też jeździmy na weekendy, także to jest, to jest bardzo, bardzo fajne. No i tyle, słuchajcie, tak ogółem naprawdę nie możemy narzekać, ale nie będę ukrywać, że to wiąże się z finansami, które są wokół nas. Myślę, że gdybyśmy zarabiali minimalną krajową, no to nie byłoby tego i to też trzeba się z tym liczyć. Jeżeli myślimy o powrocie, to wybudowanie sobie dwustumetrowego domku i szukanie pracy, nie wiem, gdzieś za minimalną krajową, myśląc, że się go utrzyma, jest troszeczkę błędne, dlatego zadawajcie mi koniecznie pytania w, w komentarzach. Ja powiem Wam z mojej perspektywy, jak to wszystko wygląda. No może nie będę dzieliła się, nie wiem, jakimiś kosztami, czy, czy rachunkami, czy cokolwiek, ale nie wiem, samo um, takie podsumowanie, że ja wydaję półtora tysiąca złotych na samo paliwo, żeby dojechać do pracy, no to słuchajcie, zarabiając minimalną, zapłacić za dwa żłobki, za paliwo, to już jest praktycznie troszeczkę w plecy, więc Jeżeli myślicie o powrocie do Polski, to naprawdę zastanówcie się o tym, jak dobrze się zorganizować i pomyśleć o dobrej pracy, bo tutaj w Gorzowie jest bardzo mało centr logistycznych, a wiem, że w Anglii jest to dość popularne i takie doświadczenie jest. Wiem, że coraz więcej osób napływa, bo nawet mój mąż w tak krótkim okresie czasu, będąc po prostu w jednej firmie, kiedy zatrudniali na nowo otwarty magazyn ludzi, po prostu dużo osób trafiło się właśnie z doświadczeniem z Anglii i to jest piękne, bo tutaj teraz w Polsce bardzo, bardzo ważny jest język angielski. Często też wołają o hiszpański, o niemiecki bardzo często, o francuski nawet się zdarza. Także jeżeli macie język, władacie dobrze językiem, to już, to już jest duży plus i to już jest sygnał na to, że, że nie trzeba po prostu szukać pracy za minimalną, tylko można starać się o wyższe stanowisko i, i świetnie sobie wtedy poradzić. Wtedy już się otwierają inne perspektywy. Tak czy inaczej, słuchajcie, nie chcę się mądrzyć, bo to nie o to chodzi. E, bywają wzloty i upadki. Jestem sama <laughs> doświadczeniem. Mam, mam to doświadczenie na sobie teraz, ale jeżeli chcielibyście, nie wiem, dowiedzieć się czegoś właśnie więcej, to piszcie w komentarzach. Jak będzie dużo bardzo podobnych, to nagram po prostu cały filmik i też się wypowiem z mojej perspektywy, jak to wygląda już po półtora roku bycia w Polsce i z tymi zarobkami, i z tymi zatrudnieniami i w ogóle. Także to już tyle, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!